Konkurs miał miejsce 26 listopada w Urzędzie Stanu Cywilnego w Świdnicy. Rywalizacja odbyła się drużynowo. Każdy zespół składał się z trzech osób. W Świdnicy rywalizowało ze sobą siedem drużyn. Konkurs został podzielony na dwie części, pisemną i ustną.
To już taka troszeczkę tradycja. Od 15 lat w Ochotniczych Hufcach Pracy organizujemy konkurs wiedzy o policji. W związku z tym, że uważamy, że nasza młodzież, która nie zawsze jest pozytywnie postrzegana w środowisku, powinna wiedzieć coś o służbach mundurowych. Drużyny spotkają się tutaj z całego byłego województwa wałbrzyskiego. Wiadomo, Świdnica, Wałbrzych, Dzierżoniów, Bielawa, Ząbkowice Śląskie, Ziębice i Bystrzyca Kłodzka.
Najlepsze drużyny wyłonione podczas rejonowych finałów będą rywalizowały w finale wojewódzkim we Wrocławiu.
Przyjeżdżała policja od nas z Ząbkowic i w sumie codziennie i pytali nas. Testy pisaliśmy często, cały czas w sumie. Mieliśmy też pokaz ruchu drogowego, mieliśmy straż pożarną, pierwszą pomoc, wszystko.
Pierwsze miejsce zajął Środowiskowy Hufiec Pracy w Dzierżoniowie, grupa druga, drugie miejsce Hufiec Pracy Świdnica, a trzecie Bystrzyca Kłodzka.